Wyobraź sobie, że należysz do zacnego grona edytorów Wikipedii. Na luzaku piszesz artykuły lub poprawiasz nieprawidłowe informacje. No wszystko, co tacy edytorzy robią. Aż pewnego pięknego dnia, gdy próbujesz coś edytować, strona pyta cię o twój dowód osobisty. To oczywiście pewne wyobrażenie, bo do takiej sytuacji jeszcze nie doszło, ale tego właśnie boi się Wikipedia, a konkretnie Fundacja Wikimedia. Wszystko z powodu brytyjskiej ustawy o bezpieczeństwie w internecie. W ramach tej ustawy platformy internetowe dzielone są na kategorie, a te z tak zwanej kategorii pierwszej muszą weryfikować tożsamość użytkowników i pilnować, żeby publikowane treści były bezpieczne. Brzmi szlachetnie, ale jak wiemy, dobrymi chęciami wybrukowane jest wiadomo co i w praktyce oznacza to, że anonimowość edytorów mogłaby zniknąć. Wikimedia poszła więc do londyńskiego Sądu Najwyższego, mówiąc, jeżeli wrzucą nas do kategorii pierwszej, stracimy ducha otwartej encyklopedii. Sąd jednak odpowiedział, spokojnie, na razie nic wam nie grozi i oddalił sprawę jako przedwczesną, ale zostawił furtkę. Jeżeli w przyszłości regulator Ofcom faktycznie zakwalifikuje Wikipedię do tej kategorii, mogą wrócić i walczyć od nowa. A co to oznacza dla zwykłego użytkownika? Na razie nic, ale w przyszłości może się okazać, że w U K zanim dopiszesz przecinek w artykule o Orle pierwszym, będziesz musiał potwierdzić swoją tożsamość dowodzikiem. Dlatego też